Mirosław Karol Sipak dowodził grupą piechurów, którzy w niedzielny poranek postanowili zdobyć szczyt góry Sałasz. Wyruszyli oni szlakiem żółtym w kierunku góry Jaworz. Pod szczytem można było odpocząć i podziwiać piękne widoki. Szybkim krokiem w niecałą godzinę turyści szlakiem niebieskim dotarli do celu wędrówki.
Dotarliśmy tutaj lekko spóźnieni, około piętnastu minut, ale na trasie było bardzo fajnie, wspaniałe widoki i dużo atrakcji.
Uczestników spotkania powitali Jan Skrzekut, wójt gminy Limanowa, a także Mieczysław Uryga, starosta limanowski.
Cieszy się takim właśnie powodzeniem, że mieszkańcy się włączają, ale też turyści, którzy odwiedzają gminę Limanową, powiat limanowski, właśnie są z nami i wspaniale.
Później wszyscy wzięli udział w mszy świętej, którą odprawił ksiądz Paweł Wąsik z parafii pod wezwaniem świętego Jana Ewangelisty z Pisarzowej.
Kolejne atrakcje czekają na turystów na kolejnych szlakach Beskidu Wyspowego. Jesteśmy urokliwie położoną gminą. Zachęcamy wszystkich, żeby przybywali do nas, korzystali z tego, że mamy piękne polany, piękne miejsca widokowe i można atrakcyjnie spędzić czas, dbając o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne również.
Teraz, moi mili, jeszcze tak powiemy, za to tu jedzenie pięknie dziękujemy.
Poczęstunek dla turystów zapewniły panie z koła gospodyń wiejskich w Sowlinach.
Przygotowaliśmy bigos, przygotowaliśmy grochówkę, przygotowaliśmy dwanaście ciast upieczonych własnoręcznie z borówkami, z, z rabarbarem, z jabłkami.
To właśnie pani Zenona została wybrana najmilszą uczestniczką z łazu. Oprócz niej organizatorzy nagrodzili Izę i Wiktorię, które wakacje spędzają w Polsce, a na co dzień mieszkają w Stanach Zjednoczonych.
Widzieliśmy, jak pięknie góry były i chcieliśmy iść z kimś.
Jak się wam tutaj podoba na szczycie?
Bardzo.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie jest. Bardzo lubię, jak tutaj grają tą muzykę i wszystko to. Bardzo tak pięknie jest tutaj, wszystko zielono.
Mhm. Bardzo przyjemnie, tutaj wszędzie jest natura i nie jest taki szum.
Turystyczne spotkanie było możliwe dzięki gościnności gospodarza tego terenu, Jana Dziedzica, który chętnie udostępnił polanę.
Tutaj w pobliżu, na tym terenie, stał dom zbudowany z drewna. E, po prostu stał do lat siedemdziesiątych. Był jeszcze niewykończony. Ale ten dom w latach siedemdziesiątych, jak rodzice już nie mieszkali tutaj, nie było nikogo, rozebrał brat.
czternastego lipca turyści będą odkrywać po raz pierwszy w dziesięcioletniej historii akcji Odkryj Beskid Wyspowy Górę Lubomir. Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem.